Cześć, siemanko! W kolejnym odcineczku podpięty opryskiwacz i lecimy na dzierżawę pryskać pszenicę ozimą, euforię. Dzisiaj byliśmy rano zebrać kamienie. Pszenica po kukurydzy. Zbieramy kamienie. Faza szpilki. Pryskać, nie pryskać? Chyba będziemy pryskać. Na co komu te GPS-y? No i bardzo ładnie wyszła. No i pojechałem od razu w południe zakupić jakieś tam opryski na fazę szpilki. Już jest taka faza dosyć dobra. Za mną z tyłu jedzie tata z Mauserem, bo tam nie starczy. Tam jest 13 hektarów w kawałku. Tutaj w opryskiwaczu mamy na 10. No i tak, co dajemy? Tutaj dostałem teraz taki oprysk Cewino. Tutaj jest flufenacet. I tego daliśmy 0,3 na hektar. Bo już nie dostałem nigdzie Expert Meta. Z tego względu, że jest po prostu już późno, jeśli chodzi o opryski. Obdzwoniłem parę miejsc, no i nigdzie nie dostałem, więc jedynie co miałem proponowane to Lentipur i coś tam do niego DFF dodać. Ale z racji tego, że już 2 lata pod rząd był dawany Lentipur, to trzeba zmieniać substancję. No i tutaj jeszcze dodatek do tego, jakiś zestaw Fundamentum i plus asystent. Tu jest co? Tribuneron jakiś, metsulfuron i Florasulam. Kurde, te nazwy to nie wiem, kto to wymyślał. Ale normalnie makabra. No i tego dajemy, to jest takie opakowanie na 1 hektar. Jeśli chodzi kasowo, wyszło to samo co Expert Met plus ten Tiflu. Też właśnie około 130 zł, tutaj chyba to dokładnie 126. Także co, zajedziemy na pole i się z wami dalej połączę.
No i lecimy, objechane w koło, słup obrobiony, 200 literków na hektar. To kamereczka na głowę. Zobaczycie, pięknie pszenica tutaj sobie poradziła z wschodami. Kamienie wyzbierane. Tylko dzisiaj to opryskać. Mam nadzieję, że do nocy ogarniemy temat. Tak jak już wcześniej mówiłem, faza już takiej wysokiej szpilki. Także tutaj pszenica rośnie sobie w najlepsze, nie widać niedoborów, ładny wigor początkowy. Nawet nie przeszkadza jej to, że była tutaj wykonywana według was słaba orka. Ona sobie z tego nic nie robi, a tym bardziej. Lecimy, pryskamy i do przodu. Kamerka teraz na głowę. Była wysiewana w dawce 200 kg na hektar. Nasz materiał siewny zeszłoroczny, pierwszy raz była brana z centrali, także my siejemy drugi raz. Miejscami jest miękkawo, muszę regulować belkę góra-dół, bo mi haczy tymi ogranicznikami. No tak jak widzicie, tam była w górze. Wszystko zależnie od terenu, gdzie jak koło pójdzie, jak siądzie. Widać trochę dziczyznę. Tutaj wybierają te kolby, które obleciały. Tutaj jeszcze kępa, widać rowy wyżnąłem, no ale inaczej nie da rady.
Piękny zachód słońca, no ostatni moment na wykonywanie oprysków dzisiaj, jutro i już od weekendu deszcze, a później po niedzieli już mrozy nadają, więc trzeba działać. Nie ma, że boli. Dojeżdżam przednim kołem do ścieżki. Tak wyliczyliśmy, że mniej więcej sięga lanca. No i zobaczcie, ładna faza szpileczki. Nawet to gęstawo wygląda. Jest trochę tych resztek na wierzchu. Tutaj były takie bryły, nie bryły. I zobaczcie, ładnie to wygląda. Dostała w odpowiednim czasie opady. W październiku u nas około, od października początku przez cały miesiąc około 110 litrów na metr spadło. Także to już fajny opad w końcu jakiś w tym roku. Tutaj też się rowy wyrżnęły. No tutaj jest taka ziemia, że dreny wszystko pod spodem są czyste, nie zarośnięte, a po prostu jest teren taki, że ciężko ma ta woda opaść na dół. I dobra, lecimy dalej.
500 mówisz, tak?
No to już ile jest? 200 zaraz. Ale ładnie ciągnie. No i fajrancik. Godzina 17, zrobiło się ciemno, ale wszystko zrobione według planu. Oszowozik ukręcić, wyczusie obrządzić, ponaściełać i fajranto.